Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. Jedna z waszych najulubieńszych gier w sumie o koniach. Tak myślę, bo ciągle komentarze się pojawiają, kiedy Rival Stars, kiedy Rival Stars, albo kiedy Minecraft, kiedy Minecraft baby. No to macie, nagrywamy kolejny odcinek z mojej hodowli tutaj źrebaczków. Dawno mnie tutaj nie było, sprawdźmy, co u moich koni. Dobra. Royal Toffee Neytiri, właśnie. Ostatnio tworzyliśmy klacz Neytiri i ona urodziła właśnie takiego pięknego źrebaczka z nową odmianką mojej hodowli, więc sobie weźmy tego źrebaczka w sumie ogiera, dajmy do stajni. I uwaga, no jest jaśniejszy, kurde, myszaty, ale jaja, no dobra, trudno. Niech będzie myszaty, może jakoś... Zobaczmy, jakie geny. Żadne? No jak to? Oj, Neytiri. No dobra, dajmy go jako kierującego, zobaczymy. Tutaj. Barons. A Barons to też łogier. Też myszaty, co jest grane? Elf. Elf też łogier. Sprawdźmy, czy w ogóle mamy jakąś klacz, żeby tym moim Skyem pokryć. Ash Thunder. Toffee, Bąbelka, Queen, Eleonora. Może Eleonorę? O, to jest myśl. Kurde, ciekawe, co by wyszło. Ha, ha, ha. Albo Andaluzję. Milka, Neytiri to nie. No dobra, weźmy z Milką, zobaczmy, co to będzie. Jak się okaże, to jego siostra, no ale dobra, cicho. Cicho, nieważne. Mam nadzieję, że nie. Czy nam tutaj proponuje bot jakieś fajne ogiery? No chyba nie, kurde. Musimy zrobić sobie jakiś challenge, wiecie, że kryjemy randomowymi ogierami albo pierwszy, który się wyświetli, nie? Coś takiego musimy nagrać, taki odcinek. I zobaczymy, jakie źrebaki powychodzą po prostu. A weźmy Toffee. Toffee i jakiś taki kuń. Rodziców ma, no w sumie spoko. No dobra, cyk, myk, pyk. Czekamy w takim razie. Zobaczmy, czy coś nowego tutaj w ogóle się zrobiło. Nie no, cross country.
Cross country jest niby. 100 tysięcy? O kurde! W końcu można trochę więcej zarobić. No to ja biegam. Te 100 tysięcy to mało, bo ja tam 600 tysięcy na przykład w wyścigach już zarabiam. W wyższych konkursach, a tutaj te 100 tysięcy, no ale dobra, jak na cross to niech będzie. Sprawdźmy to, dawaj. Dawaj, koniu. Ona nie była w ciąży przypadkiem? Nie. Nie, bo ja jej chyba w końcu jej pokryłam. Czy to Eleonora w ogóle jest? Bo może... Nie wiem, nie pamiętam. Najgorzej, że nie da się właśnie kamerki odwrócić, nie? Żeby bok konia zobaczyć, tylko cały czas zad widzimy. Aczkolwiek myślę, że no kurde, jakby to porobili, nie wiem, jakoś tak swobodnie można było grać tą grę. Bardziej na zasadzie o właśnie takiej, że zwiedzamy sobie świat i coś Star Stable, nie? Ala. I na koniu robimy zadania jakieś. To był sztos, bo grafikę mają nieziemską. I przebiłaby wszystkie gry o koniach, myślę. A tak to widzicie tylko na wyścigu, czy tam jak zdjęcia chcemy porobić, to sobie poskaczemy i tyle, nie? Kurde. A fajnie zrobili tą animację konia. Dobra, mamy to. I co, Eleonora to jest? Zobaczmy. Czy pamiętam. Eleonora, dobra. Next. Zakuski. Co to jakieś nazwy graczy? Okej, jedziemy jeszcze raz, czy jak? 3 razy, 2 razy jeszcze muszę wygrać, żeby czwarty odblokować. Skoro tu jest 50, 25, o 25 powiedzmy rośnie, to tu będzie 125, tu będzie 150 i tu będzie 175 chyba wygrana goldów. To i tak mało. Dobra, idziemy na ten Queen Victoria. O, widzicie, tu na przykład 700 jest wygrana. Czemu 200? Ciekawe, czy tutaj wygramy. Tu dawno nie startowałam z Eleonorą, więc nie mam pojęcia. Może coś się uda wygrać. O, fajnie. Jakieś tam pieniążki wygraliśmy. Ale to w dalszym ciągu za mało na hodowlę.
Kurde, ja mam tak, że właśnie uwielbiam w tą grę grać w sensie ze względu tego, że tutaj jest hodowla tych koni, nie? I tu fajna genetyka jest. Nigdy nie wiesz, jaki źrebak wyjdzie i to mnie fascynuje w tej grze, ale jakby nie było tej hodowli, to ja bym w tą grę raczej nie grała, bo wyścigi jakoś mi nie przemawiają, a te WKKW, no to może raz bym zagrała, ale to by było nudne w sumie, tylko na zawodach sterować koniem, a tak to widzicie, tutaj jeszcze macie swoją hodowlę. ITP. Dobra, możemy coś pominąć. Ile? 920? Dobra, to na ciebie chyba poczekamy. Jakiegoś konia trzeba dać na pastwisko. Winter Wit. Co jest jakieś mysza... Z kim mam myszate, srokate konie? Nie wiem. Dobra, idź na pastwisko, koniu. Kogo jeszcze? Tego kunia pięknego też. Na pastwisko. Bąbelkę też możemy dać w sumie. Nic tu po niej. Popcorna też możemy dać. I tyle. Mamy miejsce już? Mamy raz. Dobra, jest. Szkoda, że już w ogóle nadal nie da się kupić tych boksów, nie? Bo ja bym tak ze 100 boksów tu potrzebowała, to wtedy bym miała 100 boksów na przykład. <laughs> Wyobraźcie sobie 100 boksów. Wow. <laughs> I na pastwisku bym potrzebowała tak z 1000, myślę, tak z 1000 miejsca, nie? No. Albo najlepiej to nieskończoność boksów, nieskończoność miejsca na pastwisku, żebym mogła, nie musiała sprzedawać koni, a cały czas, wiecie, mieć nowe. To wtedy by było ok. Dobra, Milka, sprawdźmy. 7. level. Aj, poszła po mamusi. No i wiedziałam, że ona właśnie przekaże swoją maść znowu. Ona właśnie cały czas przekazuje źrebaku swoją maść, czyli nie poszło po ogiera. Musimy sprzedać chyba tego źrebaczka, chociaż jest taki słodki, uwielbiam to źrebak. Ale musimy sprzedać, bo już mamy takich chyba z 4. Sprzedajemy. Szukamy nowych maści. Dawać nowe maści. Dobra, szkoda mi 800 koła wydawać na ten. Na nią. Weźmy sobie za to, pokryjmy sobie kunia. O, taki to dobry. King Sam. Ojciec. Marblet Leopard. O, takiej nie mamy. Jak Marblet Leopard to nie mamy takiej. Chociaż cię mama nie przekazała. I on też nie ma. To prawdopodobieństwo, że on przekaże jakiś gen jest znikomy. Srokatości. No ale próbujemy? Chyba próbujemy.
Ashwander. Ashwander też jej przekazuje. O to... O kurde, no to zobaczymy. Ma tutaj ojca czy matkę? Ojca. Ojca. Karego. No ciekawe, może być kary źrebak. Tak myślę. No ale sprawdźmy to. Znowu milion mi dali. Nie no, oni specjalnie to robią. Chcielibyśmy jakieś, wiecie, kunie posprzedawać. Milka. No Milka Royal, kurczę. Czekajcie, to jest chyba syn. Tak. Czy go sprzedawać? No dobra, sprzedajmy konia. 40. Neytiri, ale Neytiri jest zarąbista, kurde. Szkoda, że w customie nie zrobiłam, bo jakby wyhodowała, czajcie, wyhodowała taką maść i jeszcze tutaj te serduszko by miał mój źrebak. O wow, to by był fenomen. Szczęście w sumie. Pinto Jacket. No to mamy właśnie tego Sky'a z Pinto Jacket, który nie przekazuje tego Pinto ani żadnej surkatości. Tego Barona też bym sprzedała, bo w sumie mamy Cloudy Pintalosa. Chociaż możemy go dać. Zobaczymy, może coś wyjdzie z niego. Coś wyjdzie z niego, jak ja gadam w ogóle. Pastwisko, dzień dobry. O, nie, to inne są maści, dobra. No szkoda mi sprzedawać te konie, no to jest taki żal. Dreamer. Chryzantema. A ta? No dobra, sprzedajmy ją. Zobaczymy, ile teraz mamy miejsca. Tutaj jest 700. No teraz to mamy dużo, fajnie. Dawać pieniądze, darmowe to ja bierę. Mamy jakiegoś skilla nowego? A te skille to mi tak naprawdę niepotrzebne, chociaż Eleonorze dam. Perfekt. Muszę w końcu jakiegoś konia wytrenować, który będzie miał dziesiąty, nie dziesiąty, tak? 10. level, na maksa. I wtedy będę mogła tutaj odblokować ten wyścig, nie? Bo na razie nie mam żadnego konia z levelem 41. Tylko Eleonora. Ale Eleonora ma 8, zobaczcie, jest na fulla zrobiony.
Eleonora, oh yeah. To? No chyba sobie ja robisz, koniu. Drugi, no nie. O nie, to mi się nie podoba bardzo. Teraz to mnie wkurzyłaś. Ja całe pieniądze wywalam na ciebie, a ty mi drugie miejsce dajesz? O nie. Musi być pierwsze, wiecie, bo jak stawiam, że ona pierwsza będzie miała, to potem tracę te pieniądze. No. A tak to jak, wiecie, postawię, że będę miała pierwsze wszystko, będzie miała pierwsze, no to o, zobaczcie ile, chyba 700 mam. 500 to była wygrana, a czy, dobra. Nieważne. W każdym bądź razie po prostu mam więcej pieniędzy, jak wygra. Dobra, dobra. Tu nam dali stawkę 200. No, co? Nie. Nie. O nie. Tak to się nie będziemy bawić, Eleonora. Patrzcie, i to wszystko przez to, że jej dałam, kurde, tego skina. No co? Nie, wychodzę. Wstaję, wychodzę. Co jest grane? No teraz 600, teraz musisz wygrać. Eleonora, ja mam gdzieś to. Ja daję maksymalnie i musisz to wygrać. Musisz to wygrać. Jest! W końcu. No, te za 200 nie wygrała, ale za 600 wygrała. No hit. No i to mi się podoba. I widzicie, od razu 2,5 miliona pykło, nie? I teraz możemy sobie swobodnie skipnąć jednego konia, drugiego Tofi. Aż Thunder na końcu, Tofi. Dobra. Ósmy, ósmy. 2 na 10. Nawet nie chcę tego komentować. Ja mam dzisiaj pecha. Zawsze jak mam dobry dzień i chcę nagrać fajnie tą grę, to nagle dupa blada. A chcę zobaczyć, jak ona będzie wyglądać, jak będzie dorosła. Tak szczerze. Uuu, Izabelek taki. Nie, nie, sorry, nie Izabelek. Gdzie tu Izabelek? Nie, nie. Po prostu myszata, ale taka rozjaśniona. O nie, nie podoba mi się to, weźcie. Co? A, muszę najpierw, żeby ją sprzedać, dobra. Pa, pa.
Kurde, chyba jeden z najbardziej nieudanych moich źrebaków tutaj. Co to było? Aż siarki mi przeszły. <laughs> To co, dajemy skip, czy kryjemy jeszcze kogoś? A zobaczmy, bo ogiera dałam przecież, nie? Tego mojego barona. Baron, ty masz Ashwander mamę i ojca Royala, dobra. Co mi się tutaj stegowało? Andaluzja? A może Andaluzja? Neytiri. Jeju, Neytiri jest taka piękna. Z Neytiri może jeszcze raz. A co tam? Lecimy tu. Lecimy. Neytiri ma piąty? A dobra, bo faktycznie, bo nie chciałam dużo płacić, a wtedy i tak mało wyszło. Ale dobra. Mogłam ją faktycznie zrobić ósmy level, czy co, to piąty dam. Nie, no hit ze mnie. Piąty, to od razu pomijamy i patrzymy w takim razie. No kurde, co jest takie myszate? Lol. Czemu mi takie myszate konie wychodzą? Chociaż myślę, że on wysiwieje, bo zobaczcie, tutaj ma taką siwiznę widoczną na nogach i tutaj na brzuchu, więc myślę, że wysiwieje. I zobaczmy, czy mam rację. Chcę zobaczyć, czy mam rację. Uwaga. Ha! Wiedziałam! I wiedziałam, widzicie? I to jest dobre. Fajne, fajne. Coś tam już kumam, nie? Potem ktoś się spyta, a skąd masz takie doświadczenie z hodowli koni, nie? Skąd już jaka masz życie? A wiesz co, bo grałam w Rival Stars Horse Racing przez kilka lat, nie? I hodowałam konie, to po prostu się wie. <laughs> Nie, ale to jest dobre, dobre. Pinto Jacket też daj. No dobra, zostawimy ją. Masz szansę, bo mama przekazała ci Pinto Jacket geny, więc zostawiamy ci. Nie jesteś taka myszata, myszata, bo żeś wysiwiała, więc okej, niech będzie. Niech będzie, dam ci szansę. Damy też szansę Ashwander, żeby nam... O, jeszcze, bo jakbym skipa, to bym w ogóle nie miała żadnych pieniędzy, poczekajcie. Dała jakiegoś fajnego źrebaczka. Żeby dała nam fajnego źrebaczka. Ashwander, wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie naprawdę. Uwaga, 3, 2, 1. I Izabelek. Ojejku, ale taki Izabelek. Wow. Ładny. Ładny źrebaczek, ładna, bo to klaczka. I co, też wysiwieje, bo ma takie, widzicie? Tutaj siwe nogi. No możliwe, że będzie jaśniejsza, myślę.
Foto, a zróbmy jej fotkę jakąś, poczekajcie. Fotkę... Nie taką. A, bo ja muszę najpierw się nią zaopiekować, poczekajcie. Atom, lime. Dobra, niech będzie lime. Niech będzie lime. No i co, jak myślicie? Myślę, że będzie jaśniejsza. Że będzie takim Izabelkiem typowym. Chociaż tu teraz ma taką grzywę kasztanowatą, co jest grane. I ogon ma biały. Ej, ogon ma inny. Widzicie? Tutaj biały ma ogon. O, to może coś z niej być fajnego. Ale zróbmy jej zdjątko w pro właśnie. Promo. Kurde. Jak to się robiło? A. Jak to się robiło? Poczekajcie, bo to, żeby ogarnąć, to trzeba trochę się nasilić. O, a mogę tak całkowicie, że w tą... <gasps> O jacie, to tak to wygląda. Ej, to teraz zwiedzamy. Dobra, tu mamy, proszę Państwa, tak. Tu mamy boks taki, tu. To chyba po prostu jest stajnia porodowa, że tak to ujmę. Tak myślę. Takie zdjęcie. Albo takie. O! Takiego źrebaczka zrobimy. Czajcie, tak na miniaturkę dać, nie? Zad mamy. Ej, to będzie dobre, dawajcie tak dla beki po prostu. Zróbmy. O. Teraz tak. To jest jakiś obrót, a FOF. A. Dobra. Filtry nie. I teraz musimy F12 kliknąć i schować najpierw. O, pięknie. Mamy fotkę. Możemy jeszcze taką fotkę na przykład zrobić. Czy samej mamy. Albo w tą stronę. Ale w tą stronę myślę, że to oklepane już jest, nie? Dobra, tak jeszcze fotkę zrobimy. Pięknie. I będzie. Wychodzimy i dajemy ją do stajni, znaczy postarzamy bardziej. O kurde! O co jest grane? Tak... Co? Taki... To wygląda mi na kasztana bardziej niż Izabelka. Wow.
Czyli ona bardziej ściemniała niż ten. Ale ma biały ogon. No ciekawie, tylko szkoda, że nie ma srokatości żadnej. Lime. No taki kasztan ona bardziej jest, taki Izabelek, wiecie o co chodzi, nie? Albo Błana to nie. Spars Overo, chyba nie mam jeszcze takiej. Nie, no muszę z ciekawości, dobra, jeszcze tą lime pokryjemy i będzie. I zobaczymy, jaki źrebak będzie, bo jestem ciekawa. No i Tom, i Tom jeszcze, dobra? Poczekajcie jeszcze chwilę, nie odchodźcie, dobra? Bo to chce się cały czas robić te źrebaczki, a nie ma czasu. To trzeba zostawić na kolejne odcinki też tutaj i wiadomo. O, teraz jest Eleonora. No, nie mamy pieniędzy, właśnie. Jak to nie mamy pieniędzy? Przecież ona... Dobra, jak to wygrasz, to będzie hit sezonu. No właśnie, mówiłam. Dała miejsca słabego. Nie, no jeszcze skasowali mi. Co? A, muszę sprzedać. No właśnie, nie pomyślałam w ogóle o tym. Bo to mi w ogóle już nie jest potrzebne, nie? Bo ja nie mogę zrobić żadnych już boksów, nic nie muszę robić. A nie mogę upgrade'ować, bo widzicie, wszystko jest na max. Więc w ogóle po co w dalszym ciągu tutaj to dostaję w wyścigach? Nie wiem. Dziwnie to zrobili, tak szczerze. Jak się ma maksymalny level, to raczej nie powinno się dostawać już tych takich młotków. A. Dobra, teraz... Co? Z ile to kosztuje? No patrz ty, no. No dobra, zobaczmy. Jak szybko się załadował. Nie. <laughs> Los mi nie sprzyja dzisiaj. Dzisiaj po prostu nie. Los mi nie sprzyja totalnie. Czekajcie, nawet zobaczę, czy się nagrywa, bo zaraz będzie, że się nie nagrywa. Dobra, nagrywa się, nagrywa się. 24 minuty, no nie, no muszę już kończyć. Czyli w takim razie co, nie zdążę? Skąd szybko pieniądze? No szybko pieniądze to z tego mogę. Poczekajcie, jeszcze coś sprzedam na szybko. To może coś wykminimy razem tu. O, 30 tego. 54. 100, widzicie to? W ogóle ile tutaj mam tych? O, dobra.
Ja cię sunę, to ja tutaj normalnie hajs zarobię. <laughs> Milion złotych z tego. No tak, bo po co mi tyle tego, nie? W sumie, dobra, mamy milion z... Jeszcze to? Dobra. 1 600 000, teraz starczy na bank. Na bank! Stable, fall. I pokryjemy jedną klacz. Ale co, baronem? Nie, nie baronem. Właśnie, lime czy tom-tom? Dobra, dajcie lime. I salmon jakiegoś innego łogiera, nie tego samego. O, to już mi się podoba. Rabika, no dobra. I uwaga! 10! O kurcze! Ach, nie przekazała maści, nie przekazała, no. O. No widzicie, los dzisiaj nie sprzyja. Żaden źrebaczek tutaj mi się nie urodził fajny. Mógł być on chyba kary. Ale niech będzie, jeszcze raz spróbujemy. Ostatni raz. Ostatni raz. Uuu, jaki ładny. To z inną maścią po prostu. Się uda. O, może z gniadym. Dobra. Dawaj, Benek. Daj, Benek, i mnie nie denerwuj ta. Naprawdę. Ile muszę? Jeszcze trzeba coś sprzedać? Sprzedajemy. Czekajcie, tutaj mi zostało trochę do sprzedania. Jeszcze tu myślę, że coś się sprzeda. Dobra. Okej, skipujemy i kończymy dzisiejszy odcinek. Jak się nie uda, to w następnym odcinku będziemy próbować dalej. No trudno. Lime. I co? Kurde, no nie, znowu nie można odmiany. Ale słodziak tym razem wyszedł. Słodziak wyszedł tym razem taki. Malutki słodziak. Zobaczmy sobie, jaką maść będzie miał.
Taką samą. Ło, Mustang Dzikiej Doliny to jest normalnie, ej. Tylko że grzywa się nie zgadza. No, taki biszkopcik troszkę. Fajny, kurczę, fajna maść, no. Fajna, Spars Overo. Dobra, zostawiamy na razie, potem się zdecyduję, czy będę sprzedawać. Ja się z wami żegnam, dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się nie znudziliście, mimo że 30 minut trwa. I do następnego, pamiętajcie o łapce w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału, bo lecimy po 10 tysięcy, brakuje bardzo mało, więc bardzo będę wdzięczna, jak zasubskrybujecie tam na dole ten czerwony przycisk, żeby być na bieżąco, będę wam bardzo wdzięczna. Do zobaczenia, cześć!